Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza. W owym czasie Jezus przemówił tymi słowami: Wysławiam Cię, Ojcze, Panie nieba i ziemi, że zakryłeś te rzeczy przed mądrymi i roztropnymi, a objawiłeś je prostaczkom. Tak, Ojcze, gdyż takie było Twoje upodobanie. Wszystko przekazał mi Ojciec mój. Nikt też nie zna Syna, tylko Ojciec, ani Ojca nikt nie zna, tylko Syn i ten, komu Syn zechce objawić. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni i obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. Weźcie na siebie moje jarzmo i uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca, a znajdziecie ukojenie dla dusz waszych. Albowiem słodkie jest moje jarzmo, a moje brzemię lekkie. Oto słowo Pańskie. Siostry i bracia, święty Paweł dzisiaj dotyka tej bolesnej prawdy o każdym z nas, że jesteśmy niewolnikami ciała, a przez Boga wezwani do życia według ducha. Święty Paweł powie, że jesteśmy często nieszczęśliwi z tego powodu, bo wiemy, co jest dobre, przyznajemy rację temu, co jest dobre, a w ciele swoim widzimy prawo inne, które nas podbija w niewolę grzechu. Że człowiek pragnie dobra, a często narzuca mu się zło. Nie czyni dobra, które poznaje, ale zło, które w nim mieszka. I kończy tę swoją katechezę: nieszczęsny ja człowiek, przez to rozdarcie, przez to podzielenie. I stawia pytanie, któż mnie wyzwoli z tego ciała, co wiedzie ku śmierci. I kończy: dzięki niech będą Bogu za Jezusa Chrystusa, bo On wyzwala nas z tego nieszczęścia, z tej niewoli ciała, aby żyć według ducha.
Musimy mieć świadomość tego zmagania, które w sobie nosimy nieustannie, każdego dnia. Życie według ciała to są wszystkie formy lenistwa, egoizmu, pożądliwości, pychy. To, że nasze ja kieruje naszymi słowami i czynami, że się wynosimy nad innych, nie chcemy przebaczać, nie chcemy służyć. Mówiąc o tym, jak dotyka nas lenistwo codziennie w sferze modlitwy, życie według ciała. I chrześcijanin ma świadomość, że to zmaganie jest jego codziennym udziałem, codzienna walka. Ale chcemy żyć według ducha. Chrystus nas do tego uzdalnia, bo po to przyszedł zwyciężyć śmierć i grzech, by nas przywrócić do życia. Dlatego niezbędna jest codzienna modlitwa, niezbędne jest życie sakramentalne, konfesjonał, gdzie uznajemy się za grzeszników i prosimy Boga, nie tylko przebaczał nam, ale by nas uzdalniał do opierania się grzechowi. Można powiedzieć, że to jest codzienne doświadczanie tego, co Chrystus mówi, że jesteśmy utrudzeni i obciążeni. Zmagamy się nieraz z grzechami wiele lat, nieraz tracimy nadzieję, nieraz mówimy, nic się nie zmieniam, ciągle te same grzechy, jakby życie zatrzymało się w miejscu. Ale to Bóg jeden ocenia naszą rzeczywistość duchową. Ważne, byśmy do Chrystusa przychodzili, byśmy w Nim szukali pomocy. Jak mówi dzisiaj święty Paweł, kto nie ma Ducha Chrystusowego, ten do Niego nie należy. A Duch Chrystusowy to jest mężne znosie, znoszenie przeciwności. To jest mądrość w obliczu krzyża. Duch Chrystusowy to jest nieustanna gotowość do przebaczenia, do okazania drugiemu miłosierdzia, największemu grzesznikowi. To jest Duch Chrystusowy. Ten Duch Chrystusowy nas traktuje z wielkim miłosierdziem i miłością, i cierpliwością, i łagodnością. Chrystus chce, byśmy mieli tego ducha do samych siebie i do innych. Mieć Ducha Chrystusowego. Kto nie ma Ducha Chrystusowego, ten do Niego nie należy. A jeżeli mieszka w nas Duch tego, który wskrzesił Jezusa z martwych, to i nas przywróci do życia mocą mieszkającego w nas Jego Ducha.
Akceptujmy to codzienne zmaganie, kiedy mamy nieraz ochotę poddać się, rezygnować. Nie. Ta walka trwa do końca życia, każdego dnia, by należeć do Chrystusa całym sercem, by otwierać się na Jego ducha, by ta walka, którą toczymy w sobie, była Jego zwycięstwem, że wybierzemy dobro, a nie grzech. A z grzechami będziemy walczyć aż do skutku, gdzie Chrystus może wyzwolić nas z każdego nałogu, z każdej słabości, z każdej nędzy, jeżeli tylko z wiarą do Niego przychodzimy. Tym bardziej jak słyszymy dzisiaj, że jest On królem łagodnym, pełen pokory i miłości. Przychodzi do nas na źrebięciu oślicy jak ktoś niepozorny, ale ma w sobie ogromną miłość i miłosierdzie do każdego z nas. Także akceptujmy tę rzeczywistość zmagania, jaka w nas jest <clears throat> i przychodźmy do Chrystusa, który jest zwycięzcą i mocą we wszystkich naszych słabościach. Na pewno każdy z nas doświadcza szczególnej próby wiary, kiedy przychodzi cierpienie, kiedy przychodzi starość, kiedy przychodzi choroba. Każdy z nas ma swoje próby, kiedy ciało próbuje zapanować nad naszym duchem, kiedy czujemy się niewolnikami ciała, jak ono nas pokonuje i osłabia i wpędza w zniechęcenie, a Duch Chrystusa to wieczne zwycięstwo Jego w nas, to ciągle siła, którą od Niego otrzymujemy w każdym czasie. Także, bracia, ta Eucharystia jest dana po to, byśmy utrudzeni i obciążeni przyszli do Niego, aby On nas pokrzepił. Potrzebujemy tego wszyscy bardzo i otwórzmy się na Jego łaskę, na Jego moc, wołając, by nam przyszedł z pomocą we wszystkich naszych słabościach. Jak Chrystus mówi, ta prawda jest otwarta przed maluczkimi prostaczkami. Potrzeba rzeczywiście trochę pokory, trochę prawdy o sobie, by przyjąć te słowa Chrystusa zachęcające nas, byśmy w Nim szukali siły i mocy. Amen.